Witam Was wszystkich ponownie z tej strony Flex Marcel i Seven Nutrition. Dzisiaj jesteśmy w Toruniu w siłowni Champion i zapraszam Was na trening klatki piersiowej i barków. Tak więc bądźcie z nami do samego końca, bo postaram się odpowiedzieć na Wasze pytania, które były w zeszłym odcinku, jak i na samym końcu zrobimy pozowanie, bo już do zawodów coraz bliżej, pozostało już pięć tygodni, tak więc będzie się dzisiaj działo. Po rozgrzewce zaczęliśmy pierwsze ćwiczenie. Jest to ściąganie linek do dołu na właśnie bramie, którą teraz widzicie. Trzy serie, piętnaście powtórzeń. W tej chwili jesteśmy w trakcie wykonywania drugiego ćwiczenia. Wyciskanie hantli na ławce płaskiej. Są tutaj cztery serie, ostatnia seria w dropsecie. W trzecim ćwiczeniu, które zaprezentowałem, wyciskaliśmy sztangę na ławce skośnej, głową do góry. Było tutaj metodą opuszczania trzy sekundy i szybkie wyciśnięcie. Ostatnia seria była w dropsecie. A następnie przechodzimy już do czwartego ćwiczenia. Tu będą rozpiętki z hantlami na ławce również skośnej dodatniej.
Po rozpiętkach przyszła kolej na kolejne ćwiczenie, które wymyślił trener. Było to wyciskanie na maszynie naprzemiennie, każdą ręką z osobna. Tutaj zrobiliśmy trzy serie, ilość powtórzeń od dwunastu do ośmiu. Także na tym chyba zakończyliśmy klatkę, chociaż zobaczymy, czy trener jeszcze czegoś nie wymyśli. Po treningu klatki piersiowej e, zaczęliśmy już trening barków. Pierwsze ćwiczenie to było unoszenie ramion do przodu z, e, z linkami e, z wyciągu dolnego. A teraz jesteśmy w trakcie e, wykonywania kolejnego ćwiczenia. Wyciskanie e, leżąc przodem na ławce. Rób barki z flexem. <laughs> Ćwiczeniem, które teraz wykonałem, było wznosy hantli do boku, kciuki skierowane ku dołowi. I tutaj mogliście zobaczyć, że troszeczkę ten ruch wyglądał inaczej niż tradycyjnie. Warto spróbować i naprawdę polecam. Ostatnim już ćwiczeniem, które wykonuję, będzie podciąganie sztangi do brody. Tutaj trzy serie, dwanaście dziesięć powtórzeń. I tym samym zakończymy już trening. Po treningu jesteśmy już na salce. Tutaj się odbędzie pozowanie pod czujnym okiem trenera Arka Szyderskiego.
Jesteśmy już po pozowaniu z trenerem. Tutaj były pozy obowiązkowe, a teraz już przechodzę do y, układu dowolnego. Tutaj będę trenował pod okiem Huberta. Także jesteśmy już po układzie dowolnym. Tutaj wspólnie z Hubertem coś tam wypracowaliśmy, ale, <laughs> ale o tą wisienkę to będzie trzeba poczekać do dnia zawodów. Coś, Hubert, od siebie?
E, No, z Marcelem to nie ma większego problemu, on czuje pozowanie, także tutaj wydaje mi się, że pomogę mu niewiele, ale swoje pięć groszy dorzucę. A każdego z was, kto ma problem z pozowaniem, problem z czuciem muzyki i ze zrozumieniem tego procesu, to zapraszam do Torunia, siłowni Champion Gym. Także dzięki, Marcel, i widzimy się za tydzień.
Dziękuję, Hubert. Tak jest. Dziękuję również Seven Nutrition, Flex Marcel. Pod ostatnimi filmikami widniało kilka zapytań. Teraz postaram się na kilka z nich odpowiedzieć. I tutaj pytanie od Dominika Karkoszki. Jak zaczęła się Twoja przygoda z siłownią i skąd się wziął ten pomysł? Tak więc no tu jest troszeczkę taki temat złożony. Nie było takiego jednego momentu, jednego takiego miejsca, punktu, gdzie, gdzie ta siłownia tak mocno zagościła w moim życiu, w moim sercu, bo nie ukrywam, że jest to moja ogromna teraz wielka pasja. Rozpoczęło się to jedenaście lat temu, kiedy, kiedy to moja żona, wówczas dziewczyna, zaproponowała, zobaczyła w, w jednej z magazynów branżowych fitness, że jest coś takiego jak konkurs na faceta na okładkę. Tym magazynem okazał się Men's Health i tam trzeba było wysłać po prostu kilka zdjęć swojej sylwetki i to był taki w sumie początek. Po kilku tam właśnie takich weryfikacjach udało się dostać do pierwszej dziesiątki, jak i no tutaj się <laughs> muszę pochwalić, wygrałem ten konkurs, był to rok dwa tysiące ósmy. To był taki w sumie taki bodziec do tego, że gdzieś ta sylwetka moja została zauważona.
W tamtym czasie nie, wie, nie miałem w ogóle żadnego pojęcia, jeżeli chodzi o jakiś profesjonalny trening, czy, czy, czy żywienie, czy też suplementację. Więc y, zacząłem się w tym y, mocniej zagłębiać, jeździć na jakieś szkolenia, y, kursy. Bardzo tutaj polecam kurs u Kuby Mauricza, bo on wiele, wiele mi dał. Tak więc to był taki w sumie y, początek do tego, y, jak i również y, szkolenia u byłego trenera kadry juniorów Leszka Michalskiego i Kasi Mateli. To były takie właśnie początki, gdzie te osoby zauważyły jakiś potencjał we mnie, uwierzyły we mnie. Ja zawsze jakoś tak nie do końca wierzyłem, że coś można ze mnie wyciągnąć. W ogóle nawet o tym nie myślałem, bo moją pasją była zawsze piłka nożna, ale z powodu kontuzji no musiałem, musiałem zaprzestać tego treningu. Tak więc tutaj fajnie, że sport dalej mi towarzyszy i cieszę się ogromnie, że jest to właśnie kulturystyka. Także myślę, że dosyć wyczerpująco odpowiedziałem na to pytanie. Kolejnym pytaniem jest pytanie od Damiana Gancarza. Marcel, jakie są Twoje ulubione ćwiczenia na każdą partię? Nie mam tutaj jakichś ulubionych ćwiczeń. Głównie tutaj nastawiam się na te tradycyjne ćwiczenia, które są sprawdzane od lat przez najlepszych. Także, także no jeżeli chodzi przykładowo o klatkę piersiową, no to są to wyciskania sztangi, sztangą czy hantelkami. Jeżeli chodzi o barki, to są to wznosy ramion, wyciskania. Także nic tutaj, nic tutaj nadzwyczajnego. Każde ćwiczenie lubię, każde ćwiczenie staram się na nim skupić, połączyć tak zwany bodziec taki mięśniowy z, z mózgiem i wtedy wiem, że, wiem, że praca tego mięśnia jest naprawdę wtedy wydajna. Kolejnym pytaniem jest pytanie od YouSparrowTube. Skoro jesz sześć posiłków dziennie, to co ile czasu konsumujesz? Gotujesz rano, czy na cały dzień, czy na bieżąco jakoś? Szanuję wytrwałość w tej restrykcji. Dziękuję bardzo. Tak więc tak, zjadam sześć posiłków dziennie i jest to e, Co trzy, co trzy godziny. E, także, a czy gotuję rano na cały dzień? Nie, zazwyczaj przygotowuję sobie posiłki wieczorem. Rano y, to już jest szybkie zbieranie się i y, czekają obowiązki, tak więc wieczorem jest to wszystko przygotowane i pakowane do lodówki. Rano wyciągam i y, towarzyszą mi one przez cały dzień. Kolejnym pytaniem jest pytanie od Daniela Ciesielskiego. Czy karbo pijesz i na redukcji, i na masie? Tak, podczas, podczas treningu wypijam karbo zarówno na masie, jak i na redukcji, ale tutaj proporcje są oczywiście zróżnicowane. Także na redukcji jest tego troszeczkę mniej, w zależności od tego, jak forma się prezentuje, ale do samego końca to karbo jest wypijane. Kolejnym pytaniem i tutaj już ostatnim, na które odpowiem w dzisiejszym odcinku, jest pytanie od Przemka Wycech. Marcel, jakie polecasz ćwiczenia na poprawę dołu klatki i środkowej części przy mostku? Ja polecam bardzo, jeżeli chodzi o dół klatki, tradycyjne dipy na poręczach, jak i ściąganie linek na bramie ku dołowi. Także tutaj ja akurat bardzo fajnie czuję te, te ćwiczenia i one mocno mi pomogły w rozwinięciu klatki piersiowej. A co do środkowej jej części, to bardzo sobie chwalę ściskanie dwóch talerzy do siebie w formie takiej, jakbyśmy się modlili. I to nie jest jeden hantel czy, jed, czy, czy jeden talerz, ale trzeba wziąć sobie dwa talerze, wtedy ten, to przyciśnięcie jest mocniejsze i to skupienie na tej wewnętrznej części klatki piersiowej jest bardzo mocno odczuwalne. Tak więc to są te dwa ćwiczenia, które bym polecił i które ja stosuję. Dziękuję za pozytywny odbiór, dziękuję za to, że oglądacie nas, śledzicie. Proszę tam subskrybujcie, klikajcie dzwoneczek i zadawajcie kolejne pytania. W następnym odcinku postaram się na nie odpowiedzieć. Tak więc dziękuję za dzisiejszy czas spędzony ze mną. Pozdrawiam serdecznie, Seven Nutrition i Flex Marcel.